Jak tam, chłopy? Staliście już? Witam serdecznie na tonażu dziennym. Dzisiaj jest poniedziałek, czyli robię plecki. Właśnie robię ostatnią serię martwego ciągu i ostatnią serię na wyciągu będzie ostatnia seria dociągania. I co? Przechodzimy do treningu, nie? Nie ma co się rozwodzić. Jak coś mi się fajnego przypomni, to opowiem. Dobra, tu jest 140 kg. Także na spokojnie, bo no co będę mówił, no kurwa, zawsze coś, zawsze coś. Coś znów naciągłem. No tak to kurwa już jest. No. I co poradzić? Nie ma co płakać, kurwa. Przepompować lekko prostowniki. O. Pewnie się zastanawiacie, co tam nawaliłem o tu. Co to jest? <laughs> Zawsze tam drzwi były, no tam drzwi są. A wziąłem, wytłumiłem na czas treningu, bo jak są takie kurwa szpary w drzwiach, nie? A muzyka tu mnie gra. Żeby się nie niosło. Żeby się po prostu nie niosło. Bo często, gęsto pootwierane są. Ja już tu, wiecie, już tu słucham, 3 lata tu trenuję, ale doszedłem do wniosku, że po prostu będę wygłuszał na czas treningu, żeby nie było słychać za bardzo, o czym tu nagrywam i tak dalej. I że się muzyka niesie czy coś. Ogólnie nigdy nie było skarg. Nigdy nie było skarg, że słucham tu muzykę, ani że tu ćwiczę, bo ja krzewię sport.
Ja krzewię sport. To jest kącik kultury fizycznej. Więc ja się pytam, na jakie psy musiałby spaść świat, żeby zabronić komuś trenować, krzewić sport i dyscyplinę. Ale tak sobie dzisiaj myślałem, że sobie po prostu wygłuszę te drzwi, bo często, gęsto tutaj po prostu sąsiedzi chodzą, rowery chowają. Ja tam często coś sobie nagrywam na TikToka, czy prywatne życzenia. I nie chcę, żeby ktoś może nasłuchiwał, jak ja komuś nagrywam prywatne życzenia na przykład, nie? No. I tyle w temacie. A takie wygłuszenie to powiem wam, że robi robotę. Niby prowizorka, ale najebałem tu maty takie, <laughs> kurwa, karton od telewizora. I wygłuszenie zawsze jakieś jest. Się tak nie niesie, nie? Dobra, lecimy. W sumie nie robiłbym tego. <laughs> No ale mówię, nagrywam prywatne, jakby prywatne treści dla prywatnych odbiorców i nie chcę, żeby ktoś słuchał treści, bo tam są imiona, nazwiska, ksywy. Dlatego, no wiecie. <laughs> Pewnie się ze mnie, kurwa, teraz śmiejecie, no ale co ja powiem wam, że kurwa, no zabarykadowałem i wygłuszone jest.
Dobra, teraz będę robił dociąganie sztangi w opadzie tułowia. To znaczy na ławeczce. Ile ja zrobiłem serię? 100, 100, 120, 130, 140. No i dobra, zaraz wracam. Dobra, lecę ostatnią serię. Już jestem spóźniony. 140 kilo. I to praktycznie seria po serii. 2 minuty temu zrobiłem serię i wlatuję od razu na następną praktycznie. Jestem spóźniony. Żona zaraz musi do miasta jechać. Także raz, dwa, wlatuję seryjkę i wydupiam. Także lecę od razu. No, 140 kilo. To była ostatnia seria. A wieczorem jeszcze tu przyjdę na poboksować trochę. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i żebyście mi bili. Siemanko.